Witam wszystkich w programie Zapytaj Trenera, Magdalena Andrzejewska. Mam przyjemność pracować w pierwszym w Polsce klubie afiliowanym w CrossFit Mjolnir. Troszeczkę o naszej nazwie. Mjolnir to młot Thora, nordyckiego boga, który szedł i tym mieczem wszystko po drodze ciosał i miażdżył. Ma być mocno, ma być hardkorowo, ma to podkreślać charakter, mocny charakter crossfitu. Dzisiaj zapraszam wszystkich do wysłuchania odpowiedzi na pierwsze zadane nam pytania przez internautów. I tak pisze do nas Rafał Stańczyk. Witam. Planowałem zaczerpnąć trochę z treningu CrossFit po okresie masowym. Chciałbym nadal robić swój split na siłowni, a w ramach treningu aero pomęczyć się i odtłuścić organizm. Może zrobić dzięki temu trochę rzeźby. Czy będzie to dobre, skuteczne rozwiązanie? W jaki sposób planować sobie taki trening i na jakich ćwiczeniach oprzeć tego rodzaju trening? Rafał, znam kilku, nawet u nas w klubie klientów, którzy w ten sposób zrozumieli CrossFit, że jest to trening, który może wspomóc trening kulturystyczny w wersji aerobowej. Niestety CrossFit nie jest treningiem aerobowym. I to, co ja mogę Ci od strony CrossFitu podpowiedzieć, to możesz zaczerpnąć do swojego treningu workouty, workout of the day to jest trening na dzień, który mają charakter metaboliczny, połączenie weightliftingu z metabolikiem, metaboliku z gimnastyką. To są krótkie treningi, które mogą wspomóc, pobudzić Twoją przemianę materii. I tylko w ten sposób możesz podejść do połączenia swojego treningu kulturystycznego z crossfitem, ale jeszcze raz podkreślam, nie będziesz mógł wtedy mówić, że trenujesz crossfit, bo crossfit to jest cały plan treningowy, a u Ciebie pojawią się tylko małe zajawki crossfitowe, które pomogą Ci pobudzić przemianę materii. Crossfit to nie aerobik. Marcin Cyjan-Cynkiewicz pisze do nas. Może nie tylko pytanie, co prośba, w zasadzie podobna do przedmówcy, czyli Rafała. Zasłyszane. Crossfit można robić w ramach kompleksów metabolicznych po treningu lub w dni nietreningowe. I tu prośba, jakieś sugestie co do wyboru ćwiczeń, przedstawienie poprawnej techniki i na przykład plus minus w porównaniu do tradycyjnych aerobów. Zapewne przydałoby się też przypomnienie o tym, że pomimo wzrastającej popularności crossfitu nie jest on dla każdego amatora ze względu na wymagania jakiejś sile, wytrzymałości. Nie chcę się wymądrzać, tylko poznać wasze zdanie. Pozdrawiam. Marcin, przede wszystkim super, że nie chcesz się wymądrzać, bo nie ma ludzi, którzy wiedzą na dane tematy wszystko. My też cały czas się rozwijamy.
I podobnie jak w odpowiedzi u Rafała, nie można crossfitu traktować jako wycinka z rzeczywistości. To tak jakbyś chciał wziąć cukierek, odwinąć z papierka i zjeść tylko sam środek, wyrzucając całą resztę. Nie będzie smakować tak samo. I tak samo jest z crossfitem. I podobnie tak jak Rafałowi, tobie mogę ewentualnie polecić zasięgnięcie z workoutów, gotowych workoutów crossfitowych, które możesz znaleźć na stronach internetowych gymów crossfitowych, <clears throat> które już zostały sprawdzone, przetestowane przez trenerów, tudzież podopiecznych poszczególnych gymów crossfitowych, między innymi na głównej stronie crossfitu. Nie wymyślaj samodzielnie ćwiczeń, ponieważ możesz lub źle połączyć ćwiczenia, przeciążyć swój organizm i nie osiągnąć właściwego celu. W crossficie są cztery łączenia: weightlifting z metabolic condition, metabolic condition z gymnastic i gymnastic z liftingiem oraz te wszystkie trzy rzeczy łącznie: weightlifting, metabolic condition i gymnastic. Masz cztery tematy do wyboru, które możesz wykorzystywać w tygodniu, o którym tutaj piszesz. Kompleksy metaboliczne związane są z przemianami energetycznymi, w jakie wprowadzamy swój organizm w treningu, czy to jest to ta początkowa faza fosfokreatynowa, czy faza kwasu już mlekowa, czy tlenowa, więc to jest już uzależnione od długości danego workoutu, którego będziesz chciał zastosować w swoim treningu, aczkolwiek, Marcinie, nie będzie to crossfit. Nie będzie to crossfit. Mamy następne pytanie od Mateusza. Jak moi przedmówcy, jakieś propozycje co do ćwiczeń? Mateusz, mam zbyt mało informacji na Twój temat. Nie wiem, na jakim stopniu zaawansowania treningowego jesteś. Nie wiem, jak często trenujesz, jaki jest stan Twojego zdrowia. Wszystkie te rzeczy są bardzo ważne do podpowiadania treningów czy zakresu ćwiczeń, rodzaju ćwiczeń, nie tylko w crossficie, w każdej jednej dziedzinie sportu. W związku z tym moja propozycja jest taka, Mateusz, napisz do nas ponownie i podaj więcej informacji na swój temat, żebym mogła zaproponować Ci nie tylko ćwiczenia, ale też i łączenie tych ćwiczeń. Oraz bardzo ważna jest rzecz właśnie z doborem tychże ćwiczeń w układzie tygodnia, więc powiedz może też troszeczkę o tym, jaki zawód uprawiasz, być może się uczysz, jak wygląda twój standardowy tydzień.
Michał Karpiński pyta, ja mam również kilka pytań stricte do treningu. Ile razy w tygodniu trenują zawodnicy? Jak wygląda podział treningów na przykład? Czy dzielą treningi na typowe siłowe, w których wykonują ćwiczenia z dużymi obciążeniami i małą ilością powtórzeń, przeplatane z treningami bardziej wydolnościowymi? Czy i jak przygotowują się pod zawody? No i oczywiście, jeśli ktoś podzieli się jeszcze jakimiś ciekawostkami z zakresu CrossFit, chętnie posłucham. Pozdrawiam, Michał. Michał, zadałeś bardzo obszerne pytanie, ale dla mnie najbardziej mi bliskie, ponieważ jestem przede wszystkim zawodnikiem CrossFit. Staram się obserwować też tych najlepszych na świecie i szukać najlepszych dla siebie rozwiązań, ponieważ w treningu zawodniczym jest tak, że oprócz podwaliny tego, co jest w podstawach treningu sportowego, jest coś, co określamy indywidualizacją w treningu i w przygotowaniu sportowym. Mogę Ci tutaj parę takich podstawowych rzeczy przekazać. Pytasz, ile razy w tygodniu trenują zawodnicy. Mamy system podzielony w trzy różne sposoby. 5 dni treningowych, 2 dni przerwy, bądź 3 dni treningowe, dzień przerwy, ponownie 3 dni treningowe. Są też zawodnicy, którzy trenują 6 dni treningowych, 1 dzień przerwy. <clears throat> Bardzo ważne jest to, żeby stosować przerwy w treningach, zarówno dla regeneracji, jak i dla takiego pojęcia jak łaknienie kolejnego treningu. Brak przerwy treningowej, dnia regeneracyjnego może spowodować przysłowiowe, określane jako wypalenie treningowe, przetrenowanie. Zatem w takich 5-6 dniach treningowych u zawodników ilość treningów sięga od 9 do 12 treningów podzielonych na różne tematy. Pytasz, czy dzielimy treningi na typowo siłowe? Tak, jak najbardziej. Jest to trening weightliftingowy i on jest zarówno nastawiony na zwiększanie siły mięśniowej, jak i na technikę w zakresie weightliftingu, szczególnie dwuboju, jeśli mówimy o dwuboju siłowym. Nasze przygotowania podzielone są na treningi z zakresu, tak jak wspomniałam, dwuboju siłowego, z zakresu gimnastyki, głównie gimnastyki sportowej, jak i z zakresu metabolic condition. A w moim przygotowaniach przede wszystkim jest to trening lekkoatletyczny, czyli trening biegowy, który nie jest zbyt ukochanym treningiem wielu osób przygotowujących się nie tylko do zawodów, ale też i trenujących w wersji rekreacji ruchowej. Jeżeli chodzi o proporcje treningów, sięgają one od 2 do 3 typowo weightliftingowych, od 3 do, tak jak u mnie, 7 metabolic condition oraz 2, 3 treningów typowo gimnastycznych oraz posiadamy oprócz tego jeszcze tematykę łączenia treningów weightliftingu z metabolic condition, weightliftingu z gymnastic, metabolic condition z gymnastic oraz trzech tematów: weightlifting, gymnastic, metabolic condition i te tematy już związane są z typowymi workoutami, nazywane również metconami. Przykłady takich workoutów możesz zasięgnąć dość dużo zarówno na stronach gymów crossfitowych, afiliowanych gymów crossfitowych, nie tak jak wcześniej tu wspomniałam już w odpowiedziach, nie wymyślaj własnych workoutów, ponieważ można popełnić ich bardzo dużo błędów, które mogą kosztować Twój organizm przeciążenie, przetrenowanie lub nie osiągniesz wymarzonego dla siebie celu treningowego. Mamy pytanie również od Artura Kaweckiego. Co osiągniemy dzięki crossfitowi? Może Artur, najpierw powiem Ci, czym jest crossfit jakby jednym takim zdaniem. Jest to ciągle zmienny, wysoce intensywny, funkcjonalny ruch. Jest to połączenie przede wszystkim trzech tematów, o których już wspominałam w poprzednich odpowiedziach, czyli weightliftingu, głównie dwuboju siłowego, gdzie mamy rwanie i podrzut. Doskonale znana dyscyplina, zwłaszcza że mamy medale na olimpiadzie. Pan Bąk i Zieliński zdobyli tam podium. Jest gymnastic, czyli gimnastyka, głównie oparta jest to na gimnastyce sportowej i metabolic condition. CrossFit dzięki tak szerokiemu zakresowi dyscyplin sportowych powoduje doskonały rozwój sprawności fizycznej. Rozwija w nas wydolność krążeniowo-oddechową, wydolność mięśniową, siłę, szybkość, moc, równowagę, stabilizację, zwinność, celność, poprawia procesy energetyczne naszego organizmu. I to jest podstawowe i najważniejsze zadanie crossfitu. Czasami nadal mylony jest crossfit z treningiem tylko i wyłącznie z treningiem obwodowym lub poszukuje się w crossficie treningu aerobowego.
Niektórzy poszukują w tym treningu na budowanie masy mięśniowej. CrossFit to przede wszystkim sprawność. Tutaj jest najważniejszą rzeczą, jakby celem, w którym dążymy, żeby przenieść duży ciężar na dużą odległość w jak najszybszym czasie. I z taką informacją o CrossFicie Cię pozostawiam i bardzo serdecznie zachęcam Cię do zadawania już bardziej szczegółowych pytań. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za zadane pytania. Serdecznie zapraszam Was do odwiedzenia naszego profilu na Facebooku i oczywiście zachęcam do kolejnych pytań, na które bardzo chętnie będziemy odpowiadać.